Cześć kochani, tutaj Małgosia. Słuchajcie, dzisiaj Wam chcę pokazać taką fajną sekwencję, gdy macie problem z odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa i w ogóle ze stawami biodrowymi, gdy one Wam dokuczają. Ta sekwencja będzie też fajna na rozluźnienie mięśni dna miednicy. I bo z nimi jest taka sytuacja, że bardzo reagują na stres i jeżeli jesteśmy w sytuacjach stresowych, to one są cały czas napięte. I potem wtedy, kiedy trzeba, po prostu już nie mają siły, żeby prawidłowo zadziałać. Tą sekwencję możecie sobie wykorzystać w dowolnej chwili, gdy po prostu boli Was kręgosłup, albo tuż przed snem, żeby odpocząć, albo po prostu jak wracacie z pracy. No dobra, to zaczynamy sobie. Przechodzimy sobie do pozycji relaksu, czyli łączymy duże palce razem, kolana trochę szerzej i schodzimy, wyciągamy kręgosłup, czoło spokojnie odkładamy pomiędzy barki, tak chwilę leżymy i oddychamy. Uwaga, teraz lewą rękę przekładamy pod prawą pachą. Oddychamy spokojnie. Głowa leży na lewym policzku, na lewej stronie. Zmiana, teraz na drugą stronę. Prawa ręka pod lewą pachą, a głowa na prawej stronie. Ok, teraz boki rozciągniemy. Prawą rękę dajemy przy prawym kolanie, a lewa ręka idzie jak najbardziej tutaj, o, do boku. I ciągniemy lewą pachę, lewe ramię w stronę podłogi. Rozciągamy się mocno. Zmiana na drugą stronę teraz. Rozciągamy teraz mięśnie po bokach naszego kręgosłupa. One się łączą z tymi mięśniami, które stabilizują odcinek lędźwiowy, dlatego ich rozciągnięcie też jest ważne.
No, a za odcinek lędźwiowy kręgosłupa odpowiada między innymi taki mięsień biodrowo-lędźwiowy. Jak sama nazwa wskazuje, jest on ze stawami biodrowymi połączony. Dobra, na środek wracamy. Ręce do boku. Oddychamy. W kręgosłup. Wdech przez nos. Kierujemy strumień powietrza do kręgosłupa i wydech. Ok. Teraz tak, połóżcie dłonie na wysokości twarzy i po prostu złączcie kolana razem. Ręce na przedramionach. Tak chwilkę leżymy. Oddychamy. Ok, teraz uwaga, przekręcamy się na bok <laughs> i przez boczek idziemy do leżenia na plecach. Jesteśmy na plecach. Ręce mamy wzdłuż tułowia. Unosimy nogi, przenosimy trochę raz na prawo, raz na lewo. O. Kółeczka, obrysowujemy kość ogonową w jedną stronę, w drugą stronę. Masujemy kręgosłup porządnie. Ok. Dobra. Wystarczy. Odstawiamy prawą stopę na podłogę. Lewą zakładamy na prawe kolano, lewe kolano na zewnątrz i z wydechem kilka razy nogi do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Trzymamy w górze, troszeczkę bujamy na boczki. O, pośladek rozciągamy. Mięśnie pośladkowe mają swoje przyczepy tam, gdzie się kończą z kolei te, które stabilizują lędźwia. Więc też stąd właśnie odpowiadają za kondycję stawów biodrowych i odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Dobra, teraz dociągamy jeszcze. Można się złapać tutaj i pomóc sobie rękami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytrzymać chwilkę. Prostujemy nogę do góry. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Dobra, odstawiamy ręce do boku i skręcamy nogi raz na prawo, raz na lewo. O, w tej pozycji. Jeszcze. <laughs> Zostawić teraz nogi na prawo, łopatki przylegają do podłogi, do maty. Oddychamy spokojnie. Pamiętamy, że oddech też jest bardzo relaksujący i zawsze jak czujemy gdzieś spięcie, to tam świadomie kierujemy strumień powietrza i z wydechem staramy się tą część ciała rozluźnić. Na drugą stronę. Dobra, zmiana. Odstawiamy lewą stopę, zakładamy prawą na kolano i ciągniemy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, prawe kolano na zewnątrz, 5, 6, 7. Łapiemy się tutaj, podciągamy trochę bliżej. I teraz uginamy, prostujemy. Czy prostujemy, uginamy? <laughs> No. 2, 3, 4, 5. Dobra, podciągamy teraz bardziej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Troszeczkę się bujamy na boki. Czujemy, jak się pośladek tym razem prawy rozciąga. Super ćwiczenie na rwę kulszową, jak mamy dolegliwości. Ok, ręce do boku i skręcamy nogi raz na prawo, raz na lewo. 2, 3, 4. I zostajemy. Łopatki przylegają do podłogi. Na drugą stronę.
Dobra, wracamy na środek. Szeroki rozkrok i kolano idzie raz prawe, raz lewe do środka. Cały czas rozluźniamy biodra, rozluźniamy odcinek lędźwiowy kręgosłupa, mięśnie dna miednicy, miednicę całą. Dobra. Teraz no, jednocześnie i prawe, i lewe kolano. W tą samą stronę idą. Jeszcze. Okej. Wystarczy. Przytulamy kolana do brzucha, obejmujemy się mocno. Robimy pozycję szczęśliwego dziecka, czyli kolana podciągamy w stronę klatki piersiowej, szerszy rozkrok, nogi ugięte i rękami łapiemy się od wewnętrznej części za stopy. O, super, uwielbiam to ćwiczenie. Robię je codziennie, słuchajcie, i naprawdę jest bardzo zbawienne na całe moje ciało. Dobrze się po nim czuję, także korzystajcie. Dobra, prostujemy raz jedną, raz drugą nogę, tyle ile damy radę. Tak jak małe dzieci. Niemowleczki. Przytrzymać trochę, poczuć, jak się tutaj noga z tyłu ładnie rozciąga. Zmienić, druga to samo. Ok, teraz złączyć stopy, złapać się kolana na zewnątrz, troszeczkę do przodu, do tyłu. O. Przywodziciele teraz, wewnętrzne części naszych nóg. Ud, dokładnie rzecz ujmując. Dobra, odstawiamy stopy. Kładziemy się. Dłonie na brzuchu i oddychamy spokojnie. Wdech przez nos, brzuch się unosi z wdechem. Całe ciało luźno.
Ok, ręce wzdłuż tułowia, dłonie do sufitu i spokojnie oddychamy, leżymy. I z każdym kolejnym wydechem rozluźniamy całe nasze ciało. Czujemy, jak robią się rozluźnione stopy, kolana, pośladki, miednica, stawy biodrowe, brzuch, klatka piersiowa, obręcz barkowa, mięśnie karku, żuchwa i cała twarz. Powoli ruszamy palcami stóp, palcami rąk, oczy otwieramy, prostujemy nogi w kolanach, przeciągamy się, uginamy z powrotem, przekręcamy się na jedną stronę, odpychamy się górną ręką. No i to by było na tyle dzisiaj. Także mam nadzieję, że czujecie się odprężeni i zrelaksowani. A jak macie jakieś szczególne życzenia, czego potrzebujecie, to piszcie do mnie, możecie pisać w komentarzach, będę wdzięczna za każdy komentarz pod filmem, jeżeli Wam się podoba, to za lajki. Natomiast już mam jedno życzenie, także najbliższy filmik będzie dotyczył konkretnego tematu. Na razie nie zdradzę jakiego, a tymczasem trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i spokoju. Pa, pa!